Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Ferytusa samego w Minecraft sezon drugi oczywiście. Lecimy sobie dalej. W dzisiejszym odcinku no musimy troszeczkę narobić się, w sensie musimy trochę porobić rzeczy. Tu niech się to przepala. Pamiętajmy, że tutaj mam bazę. Ja muszę sobie obczaić teren dookoła. Znaleźć najbliżej położone drzewo. To chyba tam jest dosyć duże, więc opłaca się tam pójść. O, jak widzę już tutaj kałamarnicę, to ja je zamorduję, bo ja później mam problem. Jak ja potrzebuję ich czarnego ingzaka, to potem po prostu mam problem ze znalezieniem ich. Jak ja już je widzę, to ja muszę je zabić po prostu. <laughs> Jak to brzmi. Ale dziwna rzecz, bo ja ustawiłem w konfigu od Treecapitatora, że wielkość drzewa nie decyduje o tym, jak szybko się rozwala blok. Ten pierwszy. Więc dosyć dziwne. Teraz tutaj widzę rzecz, ale okej. Niech będzie. Tu sobie weźmy troszeczkę tego drzewa. W sumie to dopóki <laughs> siekierka się nie rozwali, to sobie porąbmy trochę tego. No jak się ma Treecapitatora, to te duże drzewa wcale tak nie przeszkadzają, nie? A jak się nie ma, to naprawdę te wielkie drzewa to potrafią być utrapieniem okropnym. Naprawdę. Siema świnia. Quick. Quick. Okej, no dobra. Pościnajmy sobie jeszcze drzewa trochę. O, patrzcie, tam coś jest dziwnego. Tam jakiś budynek jest. Tam sobie możemy pójść w sumie. Okej, tu jeszcze widzę wielkie drzewo, to jest spoko. Nie wziąłem żelaza, w sumie mogłem tutaj owieczki po prostu ostrzyc. No, ale dobra. By się ta wełna przydała w sumie. Dobra, najpierw łóżko. Będziemy mogli sobie omijać noc po prostu. O, noce tutaj, jak wiadomo, są koszmarne. Także no, co to jest? Co to jest? To jest jakiś dungeon, na pewno. Zaraz sobie tam to obczaimy. W sumie możemy pójść pohandlować trochę z wieśniakami. To jest też opcja.
Gdzie jest ten jeden squid? Tam pływa. Co ja sobie je zabiję, bo hihi hachy, ale do craftingów często się przydaje, jak się ma mody. Dawaj mi to. Tam jeszcze jednego. Ja sobie zabiję wszystkie, bo naprawdę czasami to się tak przydaje, że w sumie to później będziemy potrzebowali czegoś. Czy to chcę teraz rozwalać? Nie wiem. Tu więcej squidów widzę. To się przyda nam bardzo. O, zające, spoko. Trzcina, o właśnie, trzcina to będzie spoko. Trzcina się nam przyda. Dobra, chodź tu squid. Okej, to jeszcze tutaj. Chodź tu. Klej się nam przyda. Będziecie się zastanawiać, na kij mi te rzeczy. Ale dowiecie się tego w swoim czasie. <laughs> Na razie może tyle. Dobra, jeszcze tą trzcinę bym sobie poszedł obczaić. Tam w ogóle drugi budynek jest w tyle, widzicie? Tam za tym czymś wielkim. Tam chyba coś było z cobblestone'a. Dobra, zaraz sobie obczajmy. Tylko najpierw ta trzcina. Siema, siema. Siema, siema, zajączki. Bo tam widzę więcej trzciny, wiecie co, ja sobie to wezmę. Koło studni w ogóle, patrzcie się, koło studni. W studniach chyba nic nie ma, nie? Nie wiem. Nie wydaje mi się. Okej. Dawać mi to, kaktusa sobie też wezmę. A co mi tam? Dobra, zahaczymy sobie ten budynek. Tak tylko obczaić, co to jest, bo ja do tego wchodzić nie zamierzam w tym odcinku. Jakiś fioletowy ten kaktus jest od dołu. Nie wiem, coś tak migło. A to jest dungeon. To jest na stówę dungeon. Jeszcze sobie pokażę kordy w razie czego. W ogóle seeda mapy tutaj pokazuję. Jakby ktoś się zastanawiał, to taki jest seed. O, patrzcie się, patrzcie się, tam jest i tu jest. I tu też jest. Serio? Potrójny dungeon, czy co? Ile kur? Siema kury. Dawać mi te jajka.
Tu jakie przejście, patrzcie, jakie fajne. <laughs> I tutaj mamy lasek. Ej, fajne, fajne, ładne, podoba mi się to. Mhm. No nie wybuchaj. No kurde, serio, musiałeś, ty gnoju. Pieprzony. No nie, no spadaj mi tu stąd, kurde, creeperze pieprzony. No, wybuchnij, wybuchnij. No dobra, super. Ale ładny efekt jest po wybuchu creepera, nie? Coś mi się to tak średnio podoba. W sensie te creepery, bo one są za szybkie i to jest troszeczkę przegięte. Moim zdaniem. Ładny ten teren tutaj. A to drzewo tam. <laughs> Nice, nice. Dobra. Dobra, ładna góra. Schodzimy stąd, nie ma co tu się pieprzyć z tym. Okej. Ładny ten teren tutaj wygenerował, wam powiem. Bardzo ładny. I trzy dungeony, kurde, w tych High Mountains, to jest dosyć ciekawe. Dobra, siema, już się wszystko przepaliło, widzę. Troszeczkę sobie desek zrobimy. Zrobimy sobie to. Łóżeczko przydałoby się powiększyć. Chwila, zrobimy sobie tak. Pierwsze, przepal ten piasek. Przydałoby się nam powiększyć tą bazę. W tę stronę trochę. Okej. Dobra. No i jak sobie tu zrobimy drzwi. Tak. Dobra, i będzie idealnie. Hop, hop. Tu sobie możemy jeszcze poszerzyć w sumie w tę stronę. Śmiało, moim zdaniem. Tylko będę musiał troszeczkę... O, patrzcie się, chyba pierwszy raz widzę rudę węgla tego powiększonego. Dobra, jeszcze jedną kratkę. Będę sobie musiał te wszystkie workbenche i wszystko przesunąć. Dobra. Dobra, łóżko sobie pykniemy.
W jakimś takim miejscu, żeby nie za bardzo brało. O, tu na przykład. Spać tylko w nocy, to nieźle. Tu był kamień w tej skrzynce, dobra. To sobie weźmiemy, to sobie weźmiemy. Mogę już spać? Dziękuję. O, i patrzcie się na tle zachodzącego słońca sobie po prostu patrzymy. Fajnie, fajnie, ładnie. Crafting sobie walniemy w rogu. Skrzynkę tutaj sobie pykniemy. To tu. Skrzynkę cały cobblestone, to, dirt. Tu jest takie pierdółki w sumie. Kleja sobie nie przepalamy. To zostawiamy tu. Jedzonko niech jest. Hop. Hop, hop, hop. A w sumie... A jeden węgiel, <laughs> jeden ten, super. W sumie to... Hop, hop. Kurde, dużo tego mamy, powiem wam. A jeszcze tutaj jeden, kurde. Ale tego jest. W sumie to... Aha. W ten sposób się robi. Okej. <laughs> Okay. Niebieskie te sobie zrobiliśmy. I w sumie to tu. W sumie to tu też można. No i pięknie, pięknie. Ładnie, ładnie sobie zrobiliśmy to. I ja sobie chciałem skraftować jedną rzecz. Mianowicie. Tak. Bloki kwarcu, glass panel i piecyk. Bloki kwarcu to z tym właśnie jest problem. Musimy sobie zrobić oczywiście musimy sobie zejść do Netheru. Zejść do Netheru. Wziąć sobie obsydian, wykopać. Do Netheru pójść. No i co? No i zrobimy sobie dopiero wtedy. Także tak się to ma.
Tu sobie zrobimy jeszcze jedno wiaderko. Pięknie, ładnie. Ale zanim to jeszcze sobie pójdźmy potradować z villagerami, może coś fajnego. A no tak, bym zapomniał o ważnej rzeczy. Jakie są drzwi. <laughs> Także sobie zostawmy. Wiaderka sobie weźmy. Pyk. I idziemy. Może jeszcze jakiś villager został. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Może jakiś villager został, więc sobie może coś jeszcze wymienimy. Widzę, że jakiś został. No biedni villagerzy, biedni. Ty pewnie jesteś z tymi nitkami. Tak, ty jesteś... O, strzały. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co ty tam dasz za chwilę. Dobra, to ja idę z innymi pohandlować. Strzały są całkiem spoko. Ty też nitki i ty też strzały. To co, wy jesteście wszyscy tacy sami, czy co? O co chodzi? Ty już się zmieniłeś? Uuu, łuk. Dawaj mi ten łuk. Spoko trady. Spoko trady. I tak bym tych emeraldów na nic nie wykorzystał. Tam jeszcze widzę wrześniaka chyba. Bo to jest ten sam. Co ty tam masz? To jesteś ten sam. Aha. Aha, i ty mi przerobisz gravel na ten, no to takie średnie. Dawaj mi jeszcze strzały, ziomek. Weź se to, nie chcę tego. <laughs> Czemu mi to rzuciłeś, gościu? W sumie spoko strzały, bo na szkielety będzie idealnie. Aha. O Boże, serio? Gdzie tu teraz znajdę gravel szybko? No bo chcę zobaczyć, jak dalej będą chcieli handlować. Tu jest gravel? Gdzie jest gravel? Szybko jakiś gravel. Come on, no. Serio. Muszę gdzieś tu schodzić po gravel. Tu? Nie. <laughs> Dajcie mi jakiś gravel. Bo chcę zobaczyć dalsze trady. No, come on. Come on. Serio? Serio? No nie wiem. To chyba lepiej na powierzchni <laughs> poszukać. Krzemień się przyda, tak czy siak, bo potrzebujemy na nether, znaczy na ten, wiecie na co, na zapalniczkę. A reszta na strzały pójdzie. No ale kurde, chciałbym to znaleźć. No nie wiem. Shut up. Kiedyś były dróżki z gravelu, <laughs> ale już nie ma, no. Kurczę.
No nie wiem, no. Widzicie tu gdzieś gravel stąd? Na pewno mi odpowiecie, ale... O, chyba widzę. Jest gravel. Ta, super. Super. O, ruda żelaza powiększona. Trochę więcej, bo tam dwóch villagerów chciało to. Kurwa, zrobiłem tu jaskinię przez przypadek w sumie. Jak sobie z zewnątrz zobaczycie, to tak wygląda jak jaskinia nawet. Teraz. Ale wykopiemy sobie wodę i będzie, o, zalana jaskinia. <laughs> Jak słońce? Jeszcze mamy czas. Jeszcze sobie pohandlujemy. Tam też widzę trzcinę. Dobra, ziomeczki. Chodźcie tu. Dobra, pyk. Ha, ha. Teraz ty. Ha. Ha, ha. Co ty tam zmieniłeś się już? Show me that. Aha, serio? Tylko we dwójkę jesteście w ogóle? Aha, to już jest koniec. Mhm. To fajnie, że Ferytus wiesz, że tylko mają tyle tych trade'ów możliwych. Mhm. Czyli nie mogę już ich dalej ewoluować. Chyba że, nie wiem. Chyba że jeszcze raz. Nie wiem, no i tak mi się ten gravel nie przyda. Tak mi się ten gravel nie przyda, więc... Ewoluujesz? Ziomek! Popsułeś mi plan. Dobra. Daj mi więcej strzału. To jest świetna wymiana. Już nie mogę, fajnie.
Jak woda fajnie się rozlewa, widzicie to? <laughs> Ładnie to wygląda. Kurczę. No cóż. Dobra, stąd spadam. Mam strzały. Troszeczkę jestem bardziej ogarnięty do netheru dzięki temu zawsze coś. Ale teraz musimy sobie pójść po obsydian. O, w sumie to zapomniałem o czymś. Mianowicie o magicznej koniczynie. Dokładnie. W sumie to chwila, ja to mogę łatwiej zrobić. Patrzcie się, pyk. O, jest, kończynki wypadły dwie już. Spoko. Ja mam pomysł na mechanizm. O, pewnie wiecie, o co chodzi. Jak sobie tylko zrobię fabrykę kości. <laughs> To będzie. To będziemy. O, shulker box kolejny. A! Kill of nice. I płotek. Płotek sexy. <laughs> Nice. O tym zawsze marzyłem. O! <laughs> Nie muszę nawet craftować. Dobra, bo już się noc zbliża. Ostatni ten. <laughs> Dzięki. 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 Nie trzeba było. O wow, serio już się zrespiłeś? Już? Weź ty się uspokój, kurde. Typie. Fuck. Dobra, spadać zombiaki, ja sobie idę spać. Dobra, mamy kolejnego shulker boxa. To jest coś. Tu będziemy mieć rzeczy z netheru. Dobra. Tu sobie zostawimy. Tu sobie zostawimy to. Tu możemy to dać. Tak dużo strzału nie potrzebuję, więc w sumie zostawmy sobie to tu. Tu jest ładnie, pięknie. W sumie tego też nie potrzebuję tyle. Dobra, idziemy sobie po obsydian. Mam kilof diamentowy. Weźmy sobie po obsydian. I potem będziemy musieli sobie ogarnąć książki. To też taka podstawowa rzecz. Enchanting table, nie? Oczywiście. Tu były te silverfishe.
Dobra, czyli to już jest bezpieczne dla kopania ten bloczek jeden. O, wow. Ten też teraz. Okej. Czyli w sumie ten też teraz będzie bezpieczny. Czyli potrzebujemy 14 obsydianów w sumie, bo sobie zrobimy... Ten też jest bezpieczny. Zrobimy sobie oczywiście portal i enchanting table. A portal sobie zrobimy wersję ekonomiczną, nie? No, to możemy też kopać. 5 na razie. No to jeszcze 3 razy to samo i będzie git. Dobra, to też możemy kopać. Myślę, że tu będzie tyle obsydianu. No, będzie. Mam nadzieję. Jak nie, no to sobie zrobimy najpierw do Netheru. I teraz tutaj nie jestem pewien, co mogę kopać. No tu teraz już wiem. <clears throat> Najwyżej sobie najpierw pójdziemy do Netheru i tam po prostu jest pełno lawy. Weźmiemy sobie w wiaderkach lawę. Bo oczywiście wody w Netherze nie można rozlewać. Ale chyba starczy. Oj, tutaj nie jestem pewien, w sumie może być pod tym lawa. Albo tu pod tym obsydianem na prawo, no właśnie. Ale udało się na szczęście. Tu pewnie pod tym następnym jest. Jeszcze trochę lawy zostało. Zmarnowałem przez przypadek w sumie jeden obsydian, bo wlałem tu wodę w miejsce lawy. Przez co się nie stało nic. Aha, okej. Jeszcze trochę lawy mamy, więc spoko.
Okej. 14, dobra. Git. Teraz tylko książka. Z krowy, trzcina. No, trzeba będzie zrobić farmę krów, a przez to też trzeba będzie farmę pszenicy zrobić. Więc damy sobie radę jakoś. Spiralne schody są takie piękne zawsze. Dobra, tam już nie będziemy potrzebowali schodzić w ogóle. Także wypad z tym. Ej, tu był gravel w ogóle, lol. <laughs> Okej, zrobimy sobie tu taki portal. O mój Boże, przepraszam. Sorki za to. Dobra, zrobimy sobie portal, ale już w następnym odcinku oczywiście... W następnym oczywiście odcinku sobie w niego wejdziemy, także no. Odpalimy sobie, weźmiemy sobie to, to sobie zostawimy, a to są rzeczy z Netheru, sorry. Hop, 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 tego nie potrzebujemy. Dobra, zbytnio już nie przedłużam. Do następnego odcinka. Cześć wam, na razie, pa, pa.